Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures.
Witam w kolejnym odcinku serii The War Z. Pokażę wam po prostu, dalej mamy już siedemdziesiąt procent trucizny w sobie. Zobaczymy, czy uda nam się przeżyć. No, jak zwykle jesteśmy sami na serwie. Nie wiem, po prostu szukamy lekarstw. Mamy chyba szpital w tym mieście, a mamy karetkę, jak widzę. Przy karetce może być odtrutka, ale powiem wam tak, nic nie obiecuję. Hm, mamy siedemdziesiąt procent, coraz gorzej z nami. Coraz gorzej to wygląda. Czuję się już po-, powoli niepewnie. <laughs> I coraz mniejsze sz-, szanse nam daje na przetrwanie w tych czasach. Tam zombiaki mało nam teraz robią, ale chodzi o to, że trucizna nas zabije. Bo mi się zdaje tak, mm, zaczniemy mieć sto procent, nie znajdziemy odtrutki i zacznie mi życie tak szybko uciekać, że po prostu żyć mi zabraknie. Ale myślimy, że tak nie będzie. Idziemy od razu do szpitala. Szukamy naszej odtrutki. O, uderzył nas. Jesteśmy coraz bliżej drzwi. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Jak to będzie. Mamy leki. Niby zawsze coś, ale wiecie, nas to nie urządza. Mm. Aj, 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 aj. Bandaż. Gówno jest. Powiedziałem, gówno jest. Ale leki do następnego miasta powinno nam leków wystarczyć. Jeszcze raz sprawdzę. No kiedyś się to zrespi szybko. Nie ma nic. Dobra, idziemy.
Szybko do sklepu pójdziemy po jedzenie. Jak widzicie, coraz szybciej nam tak samo żarcie z organizmu, e, ucieka. Jeszcze potem pójdziemy do tej karetki, e, i za te bloki jest często tam broń. Polecimy wtedy szybko do miasta następnego. Widzę już zupę. Życie jakie zawsze. Powinno to jest zupą ten, mm, odtrutkę odjąć. Nie jestem pewny. Kiedyś chyba, jak ja zjadłem jakiś posiłek, to mi odtrutkę trochę. Nie, ale życie dodało do końca. Bato, o batoniki zbieramy wszystko, co się da. Batonik. Wszystko żremy. Soda. Dobrze, mamy pełne wodę, bierzemy. Idziemy dalej. Nie no, odtrutka by się naprawdę przydała. Batonik. Omlet. Backpack is full. Batonik i wodę możemy tylko zbierać. Dobra. Szczerze mówiąc nie ma. Trochę się pośpieszyłem, już mamy prawie osiemdziesiąt procent. Coraz więcej. Kasy już nie będę zbierał. Szkoda czasu, żeby się cofać. Kareteczko, daj mi proszę cię odtrutkę. Pewnie nie wysłuchasz moich wielebnych. <laughs> Patrzcie, jakie szczęście. Uuu, kiepsko, bo nam tylko do pięćdziesięciu ośmiu procent. Coś mi się coraz bardziej zdaje, <clears throat> że zginiemy. Ale mamy trochę większe szanse. Większe. Większe to nie zawsze znaczy lepsze. Teraz możemy sobie sprawdzić spokojnie całą okolicę. Bo szczerze mówiąc, tak pewnie padniemy. Bo to jest niemożliwe, że znajdziemy trzy odtrutki koło siebie, czy cztery. Chyba musiał, nie wiem, kogoś zabić po prostu, kto ma tyle przy sobie. Co ja w to nie wierzę. Żeby ktoś tyle miał przy sobie takiej odtrutki. <sighs> Musiało nas specjalnie... O, już mamy trzech graczy nagle. Znikąd się wzięło, dobra. Tu domek sprawdziliśmy, mówiliśmy, mówiłem, że idę tam. Lecę od razu tam.
Mamy jedną odtrutkę. By się przydała ta lepsza odtrutka. Ją często trudno znaleźć. Bo chyba przez tyle, ile gram, to dwie czy trzy znalazłem. Wiem, że w tym, w Inventory Store nie mam nic. Niby mogę kupić, ale tak, niczym ja dojdę do save punktu, to też trochę minie. Jesteśmy trochę ranni, nie ranni, tylko trochę kawu mamy, bo mamy save punkt niby tutaj. Ale, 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 ale. Nie wiem, co o tym sądzić po prostu. Dobra, biegniemy do następnego miasta. Powiem wam od razu o moich planach co do kanału YouTube. Chcę zacząć nagrywać trochę turniejów C S A. Czyli co, jak i gdzie. Jak widzieliście, ostatnio wrzuciłem filmik z C S A Go, czyli Global Office, chyba dobrze, Global, zawsze nigdy nie wiem, jak się to mówi. Global, coś, Global coś tam, dobra, zresztą. I po prostu poczekamy. Widzieliście, słaby nie jestem w C S A, na pierwszej, no puh, pierwszy na liście jestem, więc ciekawą rozgrywkę będziecie mieli. Będę wam nawet jak przegram, nie wiem, nie będzie mi szło, będą mnie zabijać jak ciotę, wrzucę wam po prostu to, bo nie będę się bał tego wrzucić. Mm, dobra, co, co mogę dalej powiedzieć? Czekajcie tylko, aż sobie wodę łyknę. Dobra. Mm. <laughs> Co wracając dalej do tego, to będzie tak. Chciałem zacząć też tak samo nagrywać z Resident Evil. Mm. Afterlight. Resident Evil chyba jeszcze szóstkę i Resident Evil Operation. Kurde. Główne miasto Residenta, jakie to było? <laughs> Operation Raccoon City. No. Raccoon City. Ehm, kiedy to będzie? Zależy, bo po prostu chcę pierw, jak to się mówi, nie będę z, z nie wiadomo ilu gier naraz nagrywał, bo to jest szkoda czasu, wysiłku i wszystkiego.
No, zaprosili nas do tego, do, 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 do drużyny. Ładnie się przywitałem. Oni ładnie się do mnie nie przywitują, ale oni są z Smallville. Jestem daleko. Okej, okej. Daleko. No, koło lotniska. Powiem im, że nagrywam. A. Rekord. Wejdą na gameplayu. Zobaczymy, zobaczymy, idziemy powoli. Hmm. Jesteśmy coraz bliżej miasta. Jesteśmy coraz bardziej głodni w grze. Dojdziemy do miasta szybko i przeszukam, bo jest małe miasto. I po prostu nie będzie problemu jego znaleźć. Nie znaleźć, tylko po prostu długo let's play nie będzie trwał. Ale czy długo będzie trwał? Szczerze mówiąc, yy, yy, teraz to ile wczoraj wrzucałem filmik. Wcześniej wrzuciłem trochę z C S A Go. Ile mi wrzucał mi się około półtora giga był filmik. W ogóle źle mi się zrenderował. Obraz jest trochę przykrótki. Dźwięk za cicho, nie wiem, co się stało z programem. Po prostu było wszystko dobrze, był pełny ekran, był pełny fajny głos. Zrenderowało mi. Nie sprawdziłem pliku, usunąłem po prostu kopię z komputera demka i po prostu wrzuciłem takie, jakie jest, bo po prostu nie miałem już innej, innego po prostu, jak to się mówi, rozwiązania na to.
No, ale spróbuję teraz normalnie nie wrzucać, ale z war Z nie ma tego problemu. Coś z C S A jest. Będę musiał pogrzebać w programie moim. Czemu tak się stało? Akurat mi. Hmm. Dziwi mnie, że jeden facet wyszedł właśnie. Być może chciał na mnie polować. Ale mamy Sajgę. Sajga nas uratuje. Ostatnio miałem obiektyw, jakby to mówiąc, taki jakby półsnajperski do karabinu. Yy, nie wiem, czy to błąd, czy co, ale podpiąłem go do tego, do, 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 do Mossberga. Mossberg to jest shotgun. Dobra, sprawdzimy to miasteczko. Ładnie się prezentuje, jak wiem, że tu jest e, e, apteka, można powiedzieć szpital. Apteka, szpital, na to samo wychodzi. Lekarstwa są. Wlecimy tu, przeszukamy całe miasto. I no to jest... O, widzicie błąd ten? Był asfalt, jest piasek. <laughs> Nie no, ta gra kiedyś po prostu ma błędy. Straszne błędy. Mamy jeszcze dwa pistolety w razie czego. Więc nie powinniśmy zginąć od gracza. Bardziej gracz od nas. Mamy trochę leków, trochę to pięć painkillerów, jeden bandaż, chyba dwa antybiotyki, jeden antybiotyk nam został. Więc nieźle. Widzicie, że nam życie odejmuje coraz bardziej. Od po prostu zatrucia. Te zombiaki muszę wybić chyba, żeby tu do domu. Albo nie, spróbujemy boczkiem. Muszę patrzeć, czy tego gracza nie ma w ogóle na serwie jakiegoś, bo on mógł wylogować się, zobaczyć, gdzie ja jestem i wejść na serwer. Co jest bardzo możliwe w tej grze. Moim zdaniem ta gra ma super gigantyczne wymagania, ale grafikę widzicie, jaka jest. Mogli poprawić naprawdę troszeczkę grafikę, zoptymalizować tą grę, że mogli gracze ze słabszymi komputerami trochę pograć, bo naprawdę rekomendowane z, e, wymagania tej gry to jest cztery gigabajty RAM, karta graficzna jednogigabajtowa, mm, z czego dobrze pamiętam. Co tam jeszcze było? O, mamy chipsy, jemy od razu. Jednogigabajtowa karta graficzna, yy, p-, p-, procesor chyba trzy zero trzeba mieć. Yy, Corel jeszcze podwójny. Yy.
No, coś mi ścięło. F P S-y spadły. Jak przytnie na chwilkę na filmie, to przepraszam, jakiś błąd. O, znów błąd po prostu graficzny tutaj jakiś musi być, że przecina. Dobra, mamy wodę. Bierzemy wodę, pijemy, szukamy po prostu przeżycia. Ale coraz, widzicie, coraz więcej życia nam odejmuje. Jest z nami coraz gorzej. I po prostu nie wiem, co zrobić. Jestem w kropce. Weszedł koleś na serwer. Ja go zaproszę. Fastalin? Ciężko, ciężko. Ten gracz na sto procent poluje teraz na nas. Ale się zdziwię, jak się po prostu, jak to się mówi, wyloguje z tej gry. Bo niedługo kończymy let's play. Ten let's play nie będzie trwał, gameplay, let's play, kto jak woli po prostu. Mm, trwał nie wiadomo ile, bo nie ma po co tyle tego ciągać. Ale wolę mieć strzelbę w ręce. Mm, dobra. Tam jest ten. Coś mi tu śmierdzi, że on naprawdę chce do nas pobiec. Ale jak go wywali przy lotnisku. Ale nas zombie w ogóle, widzieliście to? Uderzył nas raz. Odjęło nam e, kupę życia. Wolę mieć pełne. Naprawdę pełne życie. Mamy plecak. <laughs> Widzieliście. W domku można znaleźć plecak. Od razu zmieniamy. Hang backpack. Dobra. Ten wyrzucamy. Jest coraz lepiej. Tylko wkurza mnie po prostu ta kwestia zatrucia. Czy polecieć jakiegoś dnia, może będziemy żyć ciągle. To jest nigdy nic nie wiadomo, może przeżyjemy. Bóg war z po prostu nas przyjmie swe obroty i nas oszczędzi.
To wszystko zależy od nas. Jak postąpimy. Żarcia musimy zbierać jak najwięcej teraz. Właśnie mało było w tym mieście. Wody też. Ja chcę tylko zobaczyć, czy jakiegoś gracza nie ma. Dobra, wchodzimy do apteki. Ja mam pomysł po prostu. Nie będziemy nigdzie biec. Wejdę tu do apteki i się wyloguję. Bo nie ma co. Ta gra dziwna jest. Ja tak patrzę, jak mi F P S-y fajnie skaczą. Niekiedy. Raz mam mało, raz mam dużo, raz mam mało, raz mam dużo. I nie wiem, co o tym mam sądzić. Bo mam ustawione tak na programie nagrywającym, że powinno mieć ciągle trzydzieści F P S-ów, żeby jedno, jedno po prostu torowo wam pokazać, jak się gra w tą grę. Dobra. Tu leżymy jak zwykle, na naszym honorowym miejscu. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych odcinków.